Drodzy pielgrzymi, pielgrzymujący dzisiaj z różnych zakątków naszej archidiecezji, trochę skromniej z wiadomych powodów niż zwykle. Drodzy pielgrzymi łączący się z nami duchowo za pośrednictwem internetu, umiłowani bracia i siostry w Chrystusie Panu. Nie mam jakichś wielkich rekordów, jeżeli chodzi o pielgrzymowanie. To tylko cztery pielgrzymki, w tym jedna wrocławska. Ale wiem jedno, że na kazaniach pielgrzymkowych, zwłaszcza po dniu ciężkim, kiedy pada deszcz i jest trochę zimno i kiedy wejdzie się do kościoła, w którym zrobi się ciepło, to na pewno kazanie trzeba rozpocząć czymś, co pielgrzymów lekko zaktywizuje. Nie wiem, czy mi się to uda. Rozpocznę takim bardzo prostym, śmiesznym, może znanym opowiadaniem. W pewną niedzielę proboszcz wychodzi na kazanie, na ambonę i zadaje proste pytanie. Czy wiecie, co wam dzisiaj chcę powiedzieć? Zaskoczeni parafianie bardzo szybko odpowiadają, kręcąc głową, nie wiemy. Więc proboszcz na nich popatrzył i krótko odpowiedział. Skoro nie wiecie, to co wam będę mówił? Powiedział amen i zszedł z ambony. W następną niedzielę wychodzi i zadaje dokładnie takie samo pytanie. A dzisiaj? Czy dzisiaj wiecie, co wam chcę powiedzieć? Nauczeni poprzednim tygodniem, parafianie bardzo szybko, kiwając głową, mówią, wiemy. No skoro wiecie, co wam chcę powiedzieć, to co wam będę mówił? Powiedział amen i zszedł z ambony. W kolejną, trzecią niedzielę wychodzi i zadaje dokładnie to samo pytanie. A dzisiaj? Czy wiecie, co wam chcę powiedzieć? Trochę nauczyli się z poprzednich niedziel, wyciągnęli wniosek, podzielili się na dwie części. Lewa strona mówi nie wiemy, a prawa mówi wiemy. Więc proboszcz mówi, ci co wiedzą, powiedzą tym, co nie wiedzą. Powiedział amen i zszedł z ambony. Zadaję proste pytanie pielgrzymom przychodzącym do sanktuarium w Trzebnicy, jako kustosz tego sanktuarium. Czy wiecie, co dzisiaj chcę wam w tym szczególnym miejscu powiedzieć? Sam jestem ciekawy, jaka byłaby wasza odpowiedź, już pomijając ten wstęp, który przed chwilą zrobiłem. Z pewnością najprostsza, którą dyktuje serce, to taka coś o świętej Jadwidze.
Czy jeszcze jest coś, czego nie znamy o świętej Jadwidze? Albo inaczej, jak bardzo by się chciało, by były jakieś zapisy bardzo konkretne, przeróżnych słów, zdań, konkretnych sytuacji, w których uczestniczyła święta Jadwiga. Mamy bardzo ubogie fragmenty mówiące o tym, co wypowiedziała. Mamy bardzo bogate sceny, o których słyszeliście w nabożeństwie przed Eucharystią. Sceny pokazujące, kim była. Ostatnio, zwłaszcza po marcowych odkryciach, często chodzą mi po głowie takie myśli. Czy ona w swoim życiu też zadawała sobie to proste pytanie, choć samo w sobie jest bardzo skomplikowane, zaczynającego się od słowa dlaczego. Pytań dlaczego jest bardzo dużo w naszym życiu. Począwszy od Pisma Świętego, moglibyśmy po kolei wymieniać różnego rodzaju wydarzenia, w których bardzo szybko czytającemu, mam na myśli nas z perspektywy wieków, na usta ciśnie się słowo dlaczego. Z pewnością takie słowo mogła, choć nie wiemy, czy do końca tak robiła, wypowiadać Maryja. Począwszy od zwiastowania, poprzez moment narodzenia, ucieczkę do Egiptu, skończywszy na drodze krzyżowej. Nie robiła tego. Z bardzo prostego powodu. Wiedziała, że Słowo Boże, bez względu na to, w jakiej przyjdzie sytuacji, trzeba przyjąć i rozważać. Ostatnio bardzo często nad tym się zastanawiam, czy z tego powodu święta Jadwiga nie trzymała figurki w swoim ręku, chcąc w swoim życiu Maryję naśladować. Przeżywając różnego rodzaju sytuacje, które nie należały do łatwych, począwszy od tych rodzinnych, poprzez te, które spotykały ją poprzez życie w małżeństwie z jej mężem. Może w tym momencie, chcąc przybliżyć się do Pana Boga, znalazła taką prostą drogę, drogę rozważania Słowa Bożego i tych sytuacji, które pojawiały się w jej życiu. To chciałem wam zostawić w tym waszym takim trochę innym niż zazwyczaj pielgrzymowaniu. Dzisiaj w tym świecie skomplikowanym, którego do końca nie rozumiemy, w którym tak często nawet jako ludzie wierzący stajemy na dwóch przeciwległych biegunach. Spróbujmy, modląc się przy grobie naszej świętej patronki, nauczyć się właśnie w taki sposób odpowiadać na pytania zaczynające się od słowa dlaczego. Z takim naturalnym, pełnym oddania Bogu zaufaniem. Tak, jak robiła to ona. A do tego, śledząc przekazy z jej życia, to wszystko w ciszy tego kościoła, zwłaszcza nocą, może do końca tego wszystkiego nie rozumiejąc, zostawiała samemu Bogu. Z takim przekonaniem, że On ostatecznie tak to wszystko poprowadzi, że nawet z najtrudniejszych sytuacji wyprowadzi dużo dobra. Chciałbym zostawić na koniec jako swego rodzaju kropkę nad i słowa, które zostały zapisane w książce czternaście spotkań ze świętą Jadwigą Śląską. Do świętej Jadwigi przychodzi się jak do patronki, która potrafi zaradzić wszelkim troskom i zmartwieniom. Przychodzi się z problemem, a wychodzi z poczuciem jego rozwiązania. Przychodzi się ze łzami, a wychodzi z uśmiechem nadziei w duszy. Ona po prostu taka jest. Nie potrafi być obojętna na ludzką niedolę. Nie umie odwracać wzroku od proszących. Nie lekceważy zatroskanych twarzy. Każdemu pomaga. Wszystkich wspiera. Dla każdego ma czas. Dla każdego ma otwarte serce.
Czasami działa natychmiast, innym razem prosi o cierpliwość, ale każdy, kto przychodzi do świętej Jadwigi, doświadcza jej interwencji w swoim życiu. Czasami działa natychmiast, innym razem prosi o cierpliwość. W tym momencie niech, niech nie będzie to dla nas tak bardzo istotne. Sercem przy jej grobie zostawmy to, z czym tutaj przyszliśmy. Zostawmy to, co chcemy, aby ona zaniosła przed Boży tron. Zostawmy tu siebie, a wyjdźmy Bożą łaską i błogosławieństwem za jej wstawiennictwem przemienieni. Czego każdemu z Was z tego szczególnego miejsca, sprzed grobu świętej Jadwigi życzę. Amen.